I check mid, I stop.
Brawo. Nexi, Nexi. No to ten smoke na CT to był zarąbisty.
No jeszcze jeden. One mid, two mid, two mid. Gdzie jesteś, Wiktor? Ty masz dwóch. Plantuj.
O, jaki tam chłop.
Jestem.
A, o, short jest! A ja mi dał.
A ty z głosem czy bez?
Z. Flash.
Mid, two mid, one under. Stań na buziawu.
We can go, we can go.
Katler?
No.
Ty żyjesz pod jakimś respiratorem?
Co?
Ty żyjesz pod jakimś respiratorem?
A co chodzi? Czekaj, nie gadaj, że mi znowu mikrofon zmieniło.
Bo słychać cię jak oddychasz.
One city, one
CT jeszcze jeden.
I see.
Nie pikuj.
A, jest fajne to City.
No bo... Zrotował, bo poszedł po WP mojej.
Teraz lepiej?
No.
Nie zdąży. Nawet AWP nie zasejwuje.
Nie, nie zdążę. Brawo. Proszę, shorta.
Może lower wejdźmy. Come on lower, guys.
Las ma WP.
Aj, mid.
Nice try.
Kurczę. Zrobimy jakiegoś fraga? Tu dwa. Ładnie.
Wait for death. Nice. On mi pod celownik wszedł. No dobra, nie siadł ten smok na okno. Znaczy siadł. Tak sobie siadł. Ale no dobra. Nie, wydawało mi się. Nice. Chłopie, dobrze się zapowiada ten mecz. My wygrywali 8-0. Czy tam 7-0, a później... No.
No, nie ma spawna, ale...
No nie, weź mi dropnij kałacha. A nie, ciebie też nie stać.
Aż nie mam. Purple, drop AK this green, please.
Can you drop me AK? Purple?
No, drop.
Someone?
Stój, stój, stój. Masz. Ej, daj mi maka, daj mi maka, daj mi maka.
Dzięki.
По-русски просто пизди, не ломай язык.
Ja do longa.
Sorry, I don't speak Russian.
Да-да, твой английский, блядь, похож на Russian, блядь.
Shut the fuck up, idiot.
Твой английский очень хуёвый, блядь.
Bled and bled.
Bro, why fucking blame me?
Fuck, mid. Two mid. Za smokiem masz od spawna, poszedł jeden plecy i jeden w trupie był. O tym mówię.
Granata wyciągnąłem. O Boże, ale jumpscare.
Po prostu zrobił fraga, co nie? Nice, guys. Dobra, mamy przejęty bombsite.
No co to jest?
Powiedz gdzie info, jakiekolwiek.
Przy B, na midzie. No mid, po prostu mid.
Dobra, to idę short.
On będzie na shorcie. Long, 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 long.
Box.
Nice.
38, nice team. No skąd mam wiedzieć, że od nawet nie mogłem kliknąć.
Flash.
Na sajcie, oni grają AWP-ami.
Beside.
Wiesz, że on nie żyje.
O.
Ej!
Миду.
Ej! Nie, dobra, tak się nie bawimy. Mid, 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 mid. Mid, bro, mid. Chłopa aż wyrzuciło z wrażenia. Ja nie umiem grać AWP. Oni wychodzą. Gramy <laughs> 1 na 5, chłop ma ace'a do zrobienia, co nie?
Patrzą się.
My możemy sobie chodzić po prostu tak, run and gun.
О, нихуя себе, ебало.
Dobra.
To ja pier... S? O dobra. Jesteście idiotami? No i zarąbiście, no i do zera premierek. Ładnie. Ile dostaliśmy? Mam 3 koła. Sigma.